Witam wszystkich, ja jestem ZMASLO, oto mamy nowy dzionek i nową część przygód naszego let's playa w troszeczkę innym skinie, bo mam taki humor, powiedzmy. <laughs> No i co? No i zapraszam was na kolejną część let's playa. Wyczekaliście się długo, trochę się pozmieniało, od razu wam mówię. Nie wiem, czy wam pokażę, no kurczę, trochę podziałałem się z ten wyjazd, no nie powiem. Dobra, pokażę wam. Jak widzicie, mamy sporo już dywaniku, a właściwie dobra, cały dywanik, wow! A to co? Zaraz ja chcę wyjść. Oto kolejny parment, mamy pistona ładnie ukrytego. <gasps> A gdzie się podział obsydian? No zgadnijcie, z moim eku. <laughs> No dobra, może taki troszeczkę wariacki pomysł, ale też poznikało troszeczkę skrzynek stąd, bo wymyśliłem takiego storage'a. No i tutaj mam pochowane itemy. I tak. Dzisiaj postaram się dokończyć moją farmę kaktusa, którą też wykańczałem, ale dzisiaj postaram się ją wykończyć do końca. Więc tak, może zaczniemy od tego, że stworzę sobie troszeczkę chlebków, żebym nie padł i żebyście się ze mnie nie śmiali. Aha, dla pewności jeszcze na początku, o, no tak, tak jak się spodziewałem, znowu mi teraz przyczaił na pokojowy, ale co tam, nie załamię się. Dobrze, że się w porę skapnąłem. Jadziemy. Więc tak, ciachnąłem tą lawę, troszeczkę powykopywałem. Nie wszystko, bo mi się nie chce. <laughs> Ale zobaczcie, farmę kaktusa bardziej zabudowałem i co mi z tego wyszło? No mniej więcej troszeczkę bardziej zaawansowana rzecz, bo tutaj mam mniej więcej ukryty ten cały mechanizm, a jeżeli potrzebuję sobie po prostu ściąć kaktusy, bo mi urosną, tak jak na przykład w tej chwili, sobie po prostu idę, no i patrzę, o, sporo mi urosło już kaktusów. Pyk, płyną mi ładnie kaktusy. Znaczy czasami się dzieje tak, że kaktus padnie na kaktus i dzieje się właściwie tak, że te małe kaktusiki nam, jakby to powiedzieć, nie wypadają, albo czasami się tak zaklinują, więc ja coś jeszcze wymyślę. Ja coś jeszcze wymyślę, żeby to działało tak jak chcę, ale to może innym razem. Teraz po prostu, znaczy tak, w ogóle to będzie test, czy w ogóle umiem przyspieszyć filmik. Na pewno poszukam jakichś poradników, więc teraz po prostu przyspieszę, jak to buduję i może zapodam jakąś muzę.
Wydarzyło się coś, czego w ogóle nie przewidziałem. Po pierwsze tak, brakło mi w ogóle wełny, a po drugie wpadłem na pomysł, że właściwie można by to zrobić tak z wystającym obsydianem i na pewno to będzie jakoś tak ciekawie wyglądać, tylko że kurczę, dwie sprawy. Ani nie mam wełny, ani nie mam więcej obsydianu. <laughs> Po prostu no troszeczkę to tak wyszedł pomysł i przeliczyłem, szczerze mówiąc, swoje możliwości. No to dobra.
Trzeba będzie golić owce. Ale zaraz, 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 mam troszeczkę kaktusów. No właśnie, jeszcze w storge'u pewnie gdzieś też mam poupychane, to zaraz zafarbuję wełnę. I zrobimy. O, tak jak myślałem. O, węgiel to kakao. I weźmiemy troszeczkę białej wełny. Obsydian to ja będę kopał bez was, bo to jest bez sensu, żebyście patrzyli na to. Nie. Dobra, tu poczekamy przy okazji. Aha, dostałem wiadomość znów od Milana. Wy też zachęcam, żebyście pisali nie tylko, żebym na przykład wszedł na waszą mapkę czy coś tak dalej, albo żebym was odbanował, ale żebyście tak samo pomysły. No kurczę, pomyślał, że powiedział Milan w każdym razie, że no, czy chciałbym, żeby mi tak naprawdę w domu przeciekała woda? No, tak naprawdę to bym nie chciał, no ale zastanawiam się, co mogę z tym zrobić. Tak samo system antypożarowy, no budowałem go szczerze mówiąc i teraz szkoda mi jest go trochę rozbierać, a tak sobie pomyślałem, że właściwie może on się przydać chociażby do tworzenia obsydianu. I właściwie... A to jeziorko z lawy to chciałem zachować, bo ono jest nawet fajne, tak sympatycznie. Może się jeszcze do czegoś przydać. Holy shit! Zapomniałem, że jeszcze nie całą wełnę przyniosłem. Ach. Ale i tak nie było wszystko. Oj, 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 oj. Ogólnie to średnio. O kurczę, ja mam chyba strasznie cicho mikrofon teraz do mnie dotarło. Moment. Zapytanie, dlaczego ja zawsze mam rację? Ech, musiałem, dlatego były tak głośno zwierzęta i w ogóle na filmiku. No cóż, musiałem teraz podgłośnić mikrofon, bo to jest strasznie chyba niekomfortowe, jak ktoś mówi za cicho. A zapomniałem, bo na TeamSpeaku znowu to mówią, że za bardzo ryczę, więc ściszam, a potem zwykle zapominam włączyć. Jeszcze ten wyjazd to w ogóle zapomniałem. Tak. Musimy poczekać, aż to się przetopi, no cóż. Ojejciu, jejciu, jejciu, jejciu. Wiecie co, ja chyba mam taki plan, bo nie ma naprawdę sensu, żebyście to oglądali. Ja pozbieram jeszcze trochę kaktusów, wybiorę się tam chyba na pustynię gdzieś. I po prostu postaram się znaleźć, bo to nie ma sensu, chyba że pójdziecie ze mną. No nie wiem, chcecie pójść, no to chodźcie. Nie, to zapraszam do przewinięcia tam. Pewnie teraz widzicie tutaj dymek gdzieś u góry, do której macie przewinąć, jak nie chcecie iść ze mną na wyprawę. No dobra, no to idziemy. O kurczę, no tak, ale zanim wyruszymy, to muszę się zaopatrzyć w jedną nierozłączną rzecz każdego przygodowicza. Można by to tak ująć. Przynajmniej jest tak drewna.
Dobra, no i jedziemy. No co tak, tylko zamkniemy sobie chatę, żeby mi moby nie weszły. I jedziemy na pustynię, panie Hawranek. Odnaleźć to się raczej odnajdę. Nie powinno być jakichś specjalnych problemów. Tu kordy jeszcze na wszelki wypadek, ale no, raczej myślę, że nie będzie specjalnych problemów z odnalezieniem domu. Więc, no co, no wybierzemy się na wyprawę, no bo co? Po kaktusy. Tylko że... Czy ja dobrze widzę? NPC? To znaczy, że tutaj gdzieś może być wioska, a skoro będzie wioska, to będzie i pustynia, tak? Chyba dobrze wnioskuję. Dobra. O kurczę, ściemnia się. Nie wziąłem torczy. Mój błąd. Tu będziemy tak cisnąć pewnie zapewne. Pewnie zapewne. Tak, jasne. ZMASLO dawaj dalej. Pewnie zapewne będziemy tak cisnąć. Jasna sprawa, że nie gwarantuję, że od razu znajdziemy kaktusy i... No może nie znaleźliśmy kaktusów, ale znaleźliśmy dynię. Mimo że wcześniej widziałem w pierwszym odcinku dynię, to po niej się nie wybrałem, szczerze mówiąc. Albo się wybrałem? Nie, nie wiem, czy może z nimi padłem? Kurczę, nie pamiętam, ale to chyba było raczej między odcinkami. Dobra, weźmiemy sobie z dwie, trzy dynie. Zostawimy je tutaj na wszelki wypadek, bo mam dużą skłonność do padania, więc w razie czego będę wiedział, gdzie ich szukać. Ślady wioski? Nie, raczej nie bardzo. Auć. Dobra, dajemy czadu dalej. Aha, wtronimy sobie chlebuś. I jedziemy dalej. Ach, same rzeki, a ja bym chciał pustynię, no. O, już dwa creepery. Ja się cieszę właściwie, że jeszcze gram na 1... Na ile gram? 1.1, no tak. Bo na 1.2 te moby będą naprawdę zauważalnie inteligentne, prawie jak i siódemka, więc będzie się czego bawić, jeżeli faktycznie na przykład zombiaki będą drzwi wywalać i moby w ogóle będą współpracować. A właśnie, tylko a propos, takie pytanie do was i zapraszam was do dyskusji w komentarzach na ten temat. Jak myślicie, bo na przykład na Twitterze od Jeba czy od kogoś tam pojawił się wpis, że moby będą ze sobą współpracować. Tam było kilka mobów ze sobą jakby w takiej grupce. Znaczy ja nie mam nic przeciwko temu, tylko się zastanawiam, jak się wtedy będzie zdobywać płyty, bo jeżeli wszystkie moby będą ze sobą współpracować i będą się nawzajem zabijać, no to z drugiej strony, no to jak mamy to zrobić, żeby płyta nam na przykład wyleciała?
No tutaj to jest dość proste, ten sposób. 3 razy z Iron Sworda, potem raz tylko szkielet dobija i bingo, a tutaj to ja nie wiem, jak to będzie wyglądać, szczerze mówiąc. No chyba że nie wszystkie, na przykład szkielety nie będą współpracować z creeperami, no to wtedy okej. A tak, no to... A właśnie, szkielety. No, skampimy za drzewem. Ach, nie wyszło. No. Chodź tu. Coś nie umiem trafiać dzisiaj. Chyba nie wejdę dzisiaj na RPG, bo zaraz mnie zaciukacie. Na full builda tak samo. A, rozwiewam wątpliwości. Nie mam admina na moich serwerach, ponieważ chcę się uzależnić od waszego spamu i dlatego postanowiłem, że jestem właścicielem. Administracja, no to wiecie, znacie osoby. O, a chyba mam pustynię nawet. Troszeczkę mięska się przyda. Orzesz kurde, ale grupa mobów. Lepiej ominę ją z daleka, bo to są szkielety, a ja nie lubię szkieletów. Już wolę pajączki. Pajączek Steve tak właśnie zginął. A, zapewne na początku filmiku widzieliście już logo Elephant Studio. Co to w ogóle jest? No cóż, to jest studio... O, kaktusy. To jest studio, nad którym żeśmy już myśleli, kurczę, od właściwie Softcraft Wiadomości, więc jeżeli ktoś nie oglądał, no to zapraszam do obejrzenia, jeżeli chce się pośmiać, jak to kiedyś u nas wyglądało to całe kręcenie filmów i tak dalej. O kurczę, creeper i 4 serduszka, no będzie ciężko, ale to naprawdę zapraszam, można ciekawostkę znaleźć, jak jeszcze żeśmy grali. Można zobaczyć architekturę serwera, studio na przykład nasze, no dużo różnych dziwnych rzeczy. Takie nasze kombosy, pikselowe wiadomości, Softcraft, wiadomości Minecraft, takie tam. Czy ja dobrze... Co jest grane? Co to jest double wooden slab? Co jest grane? What the hell? Chyba jakiś mega bug jest, czy coś tym. Wygląda jak drewno. Nie działa jak drewno, pisze jakieś double wooden slab, nie, w ogóle nie po polsku. I wygląda jak... No to jestem uziemiony z dwóch powodów. Nie mogę sobie zrobić chlebków. Lul? Med? Chyba najdziwniejszy bug w Minecrafcie, jakim się spotkałem. No nie, no i padnę, tak?
Nie wiem, o co chodzi z tym drewnem, ale na pewno zachowam je na pamiątkę, żeby jeszcze zobaczyć, czy w innych wersjach dalej będzie zbugowane. Dobra, życie mi się trochę zregeneruje, a w tymczasem pozbieram trochę kaktusów. O kurczę, ten szkielet mnie już wkurza. Get over here! A zaraz, zapomniałem, nie ma skina Skorpiona. Sorry, memory. I jeszcze patrzcie, jak się cieszy tym głupim ryjem. No chyba... No i super, no i teraz będzie rajd po itemy. Holy moly. Moje szczęście. Ja i moje szczęście. Tak. To chyba będzie dobry tytuł odcinka. Jeżeli będę kończył wszystkie odcinki padaniem, to się zapowie ciekawie, no nie? <laughs> To tak myślę, to tak tradycyjnie zakończymy padnięciem ten odcinek. Może nic specjalnego, ale już mniej więcej wiecie, jak się mój dom zmienił. To ja się z wami żegnam. Jeszcze krótki rzut okiem na naszą salę sław. Jest na razie tylko nadal jeden nick. Jakoś nikt się nie pali do podsyłania pomysłów. Może to was trochę zachęci. No to tyle. To ja się z wami żegnam. Teraz już wiecie, dlaczego chciałem mieć tą antypożarową konstrukcję, ale chyba już jest za późno. Widzisz, Milan? Teraz już wiesz, o co chodziło. No różże się ZMASLO i włącz tą gaśnicę! Ach, i tak wiele już nie uratuje. Tyle wełny, Holender, no. Nie było mnie tylko przez chwilę, bo poszedłem po item. Tyle drewna, kurde. Tyle.